Dzień dobry panowie. Jeżdżę szybko, lubię jeździć szybko. Jak też lubisz jeździć szybko, to weź tam subskrybuj i posłuchaj jeszcze chwilę, bo inaczej to weź autobus se weź, nie? No. Ogólnie to problem jest taki, że jeździmy sobie samochodami tyle, ile chcemy. Tak szybko, jak nam się podoba i nagle ktoś nam daje mandat, bo polityk, którego ty wybrałeś, który powiedział, że tobie trzeba wlepić mandat, wlepia ci ten mandat. Więc takie trochę sadomaso tutaj wyczuwam. No ale skoro lubisz, żeby cię karali za twoje pieniądze, to masz fajnie, nie? Ale ja chcę to zmienić. Ja bym chciał wziąć twoją kasę. Tyle, ile cię stać. Pewnie jesteś biednym chłopcem, który jeździ autobusem i słuchasz to przez przypadek. Ale jeśli, nie wiem, jeździsz samochodem na benzynę i w ogóle cię stać na tą benzynę i w ogóle lubisz jeździć szybko, to weź tam prześlij dziesięć euro. Nie na ten, na PayPala na przykład. E, albo, albo na konto. Tam nie interesuje mnie jak, nie? Ale ogólnie to powiem ci, że wydajesz jakieś dwadzieścia tysięcy euro miesięcznie. Czy ogólnie w sumie to wydajemy, nie? E, na naszych pięknych polityków w Unii Europejskiej, którzy nam dają jakieś obostrzenia, że nie możesz jeździć dieslem i tak dalej. I do tego potem jeszcze ktoś ci powie, że masz jechać osiemdziesiąt zamiast sto dwadzieścia, bo tak jest bardziej ekonomicznie. W ogóle auta elektryczne ci wprowadzą i będziesz miał nic zamiast prędkości. I ja myślę, że czas to wszystko powstrzymać. Więc jeśli masz ochotę jeździć autobusem, to spoko, nic nie rób, nie? E, ale jeśli masz ochotę, żeby sobie tak jednak jeszcze trochę szybko pojeździć samochodem, e, no to żeby o to zawalczyć, potrzebujemy kasy. Greenpeace ma kupę kasy i widzisz, co się dzieje? E, inne jakieś partie też mają kupę kasy i widzisz, że nic nie robią. Więc tak naprawdę potrzebujemy kogoś, kto to wszystko ogarnia. Biorąc pod uwagę, że nikomu się nic nie chce, żeby to ogarniać, no to ja w końcu wysiadłem z tego mojego samochodu. Powiedziałem dziewczynom, że dzisiaj nic nie będzie. I nagrywam jakiś bezsensowny tekst dla Polaków, którzy i tak nic nie robią, bo jakie mandaty wam dają, podnoszą wam limity, to wy i tak sobie wszystko dajecie robić. Ale pomyślałem sobie, dobra, zanim to wszystkim rzucę tam na bok, nie? To spróbuję. Może są jacyś Polacy, których ewentualnie może stać na dziesięć złotych, żeby raz na miesiąc mi przesłać. Może się tego uzbiera jakaś fajna zgraja i może, może będziemy w stanie zawalczyć o to, żebyśmy mogli sobie jeździć tak szybko, jak nam się podoba. Bo to w końcu my, osoby, które mają kasę na to, żeby sobie kupić samochód, żeby jechać na tor, żeby kupić kolejny samochód, kupić sobie do tego jeszcze motocykl i pojechać na kolejny tor, my płacimy większość tych podatków. I nagle ktoś, kto jeździ autobusem, mówi ci, wiesz co, ale nie, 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 ty masz jechać osiemdziesiąt poza miastem, na autostradzie też masz jechać osiemdziesiąt, bo to jest nieekologiczne i tak dalej. Nie. My płacimy te podatki, to są nasze pieniądze. Jeśli pozwalasz, żeby ktoś decydował za ciebie, To stary, naprawdę po prostu jesteś jesteś kolesiem, który jeździ sportowym samochodem, który równie dobrze mógłby być autobusem, no bo przecież nie ogarniasz prędkości i za chwilę się boisz mandatu, nie? E, także może zanim sprzedasz to auto sportowe, bo już paru znajomych sprzedało auto sportowe, mówią, stare, takie mandaty to, to w ogóle nie ma sensu, nie? Kupię sobie, kupię sobie tego Bentleya i będę sobie Bentleyem podróżował powolutku, zamiast Porszaczkiem sobie, sobie ma cieszyć się drogą, nie? Ale... Ale no co zrobić, no. Oni nie wiedzą, nie znają się na polityce, oni znają się na robieniu pieniędzy. E, ja politykę mogę wam wytłumaczyć, jak to działa, ale nie za darmo, nie? Twoi posłowie, którym płacisz te tysiące miesięcznie za pracę, która nic ci nie daje, nie robią tego za darmo, więc czemu ja miałbym coś robić za darmo? Więc show me the money, pokaż kasę, jaką masz, weź zasubskrybuj i wtedy ja mogę do polityków przyjść i powiedzieć, wiecie co panowie, mam za sobą grupę, która lubi jeździć samochodami, lubi jeździć szybko, mają pieniądze, mają władzę, teraz zacznijcie nas słuchać. Dopóki nie mamy ani kasy, ani ja nie mam followersów, to będą nas mieli w czterech literach, tak? Sprawdźcie sobie e, Greenpeace, który jest za autobusami elektrycznymi, albo w ogóle, nie wiem, może za furmankami. Ile oni mają followersów, ile mają kasy. E, bo ci ludzie, między innymi, to jest po prostu przykład, wpływają na to, jak szybko ty możesz jeździć, a ty z tym nic nie robisz.